Pewnego słonecznego dnia Bartek postanowił wybrać się na zakupy.
O, chyba pójdę kupić coś.
Niestety na swej drodze Bartek napotkał na przeciwność losu. Rozstaje dróg.
Ojej, to ja nie wiem, gdzie mam jechać. Ciemną, straszną, okropną drogą na skróty, czy jasną drogą do miasta?
Jedź do lasu, idioto!
I Bartek posłuchał wewnętrznego głosu.
No dobrze. Frajer.
Tymczasem w ciemnych czeluściach złego lasu krył się okrutny Maciek.
Ha, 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 ha! Ale go jebnę! Ha, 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 ha!
W ten oto sposób Bartek dostał od życia nauczkę. Nigdy nie idź na skrót. W filmie wystąpili Bartek jako Bartek Debil, Maciek jako Mandark i ja, moi drodzy widzowie, Sebastian. <laughs>